Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, drugiemu przyjdź, a przychodzi, a słudze zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Lecz powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim. A synowie Królestwa zostaną wyrzuceni na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Do setnika zaś Jezus rzekł: Idź, niech ci się stanie, jak uwierzyłeś. I o tej godzinie jego sługa odzyskał zdrowie. Nie ukrywam, kochani, że ta odpowiedź Pana Jezusa wstrząsa bardzo mocno mną. U nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Taką pochwałę Pan Jezus powiedział. W Izraelu, gdzie Pan Jezus narodził się, chodził, czynił wiele znaków, wiele mów. Nikt nie widział w nim Boga. Ludzie mylili go i myśleli, że to jakiś lekarz albo felczer. A ten setnik mówi: wystarczy, że dasz rozkaz, bo ja wydaję rozkazy i mnie słuchają. A ty wydaj rozkaz chorobie i ustąpi. Masz władzę, aby to uczynić, bo nie jesteś lekarzem, ale Bogiem. Skąd się to temu setnikowi wzięło, skoro wszyscy mówili inaczej? Tak wielka wiara, która w prostocie potrafi przyjąć to, co Pan Jezus o sobie objawia, spotkała się z wielką pochwałą. Kiedy więc szukamy sposobów, jak być człowiekiem wierzącym, jak podobać się Bogu, to nie pytajmy się wokół tych ludzi, którzy słabo wierzą. Nie wzorujmy się na tych, którzy ledwo jakieś podstawowe praktyki religijne spełniają, ale patrzmy na mistrzów, a najlepiej na samego Pana i słuchajmy to, co On mówi, a wtedy umocnieni obecnym Chrystusem w Eucharystii i krocząc mocno drogami sakramentów, będziemy w pełni dziećmi Bożymi. Boże, jak wielka jest łaska, którą nam dajesz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.